Wzięło mi, urwało. 1,5 kW to mamy jakieś coś chyba około 2,1. 2,1 konia, coś takiego. 2, 2,1 konia. To muszę tu też przeliczyć. Dobra, tutaj mamy widok tłoka od strony ssącej. Zanagorowany on jest. Tu mamy jakieś przytarcie. Tutaj też. I wracając do tego stosunku 1 do 50. Dlaczego ja tutaj zrobiłem te 1 do 50, a nie 1 do 40? Bo ja chcę, żeby ten test był też miarodajny. Raz, że mówię, używam chińskiej piły łańcuchowej i na 1 do 50 się nic nie stało, jeśli chodzi o sam cylinder z tłokiem, żeby gdzieś tam był przytarty czy coś takiego, tylko po prostu ona już miała tak wywalone łożyska na wale, że tam po prostu to tam wał to już tak się rozklepał, że on później, jak się zakładało nowe łożyska, to i tak ten wał sobie latał na boki. Po prostu on już na samych czopach, on już też był wyrobiony. No ale tak jak tutaj, no to mówię, ja to bym nie obstawiał przetarcia z powodu słabej lubrykacji, bo wał korbowy to wszystko jest ładnie nasmarowany. Tłok jest od spodu tłusty. Kurde, no nie, szkoda, że nie mam akurat. Nie mam przy sobie jakiejś lepszej latarki, a nie mogę załączyć w trybie nagrywania. Ale jest mokry, to nie jest powód tego, że ona się zatarła, bo było za mało tłuszczu. Ale generalnie ona, no widzę, że ona jest brudna. Nie jest jakoś ten rewelacyjny olej. Jeśli chodzi o jakieś te płukanie. No cóż. Mamy informację i tyle. To ja tutaj po prostu, no mówię. Nie, ja nie zakładam tego i nie wymagam od tego sprzętu, że on ma być Bóg wie jak super w stosunku do jakichś tam tych markowych sprzętów. To jest po prostu, można powiedzieć, dla mnie jakiś taki Po prostu no, ciekawość, tak? Zaspokojenie mojej własnej ciekawości w sposób taki, że co to jest warte, wielu ludzi chwali, no niestety u mnie może to nie pracuje w pełni profesjonalnie, ale całkiem sporo jest tej pracy wykonywanej. I to mówię, w zeszłym roku ona jeszcze to prawie, że te 50 litrów udało się jej przepalić. Gdzie jeszcze wtedy można powiedzieć, że w momencie jak ona wtedy była zepsuta, to się robiło właśnie Stihlem. Było coś takiego, że na przykład gdzieś tam na jednej robótce było koszone tą kosą, a w tym samym czasie gdzie indziej też było koszone Stihlem, ponieważ no, nie ma co tu ukrywać. Dobór kosy, jeśli ktoś patrzy na wydajność, no jest kluczowy. Ja jestem człowiekiem, który po prostu woli wykonać szybciej robotę, mieć do tego odpowiednie narzędzie, niż żeby po prostu, nie wiem, jest trawa do skoszenia, dobra, widzę, że jest najdroższa kosa i zarazem najmocniejsza, czy to z Husqvarny, czy Stihla, która kosztuje chyba z przeszło 6000. To dobra, to ja wezmę, kupię jakąś tam za półtorej, czy tam dwa, czy tam dwa z czymś, 2,5 tysiąca, powiedzmy, no strzelajmy w takie sumy. I bo tylko po to, żeby skosić, tak? No ja jednak wolę dołożyć tego grosza, no akurat ta największa kosa ze Stihla, ona była kupowana już dobre 10 lat temu. Wtedy te kosy chodziły po przeszło 4000, tam pamiętam chyba było 4250, coś takiego była wtedy chyba ta cena katalogowa, czy tam 4300, bo tam jeszcze dobierałem jakieś tam rzeczy. A teraz no wyżygać już te 6000, no to no niestety, no to jest już niemała kwota, ale tak w moim przypadku to rekompensuje to. Ja to widzę, jaka jest różnica, bo na przykład są areały, gdzie tą kosą wykonuje się 2 razy dłużej tą samą robotę i Stihl, mimo że bardzo dużo chleje paliwa, to ja nie mówię tutaj, że akurat ilość zużytego paliwa dla mnie jest jakimś wyznacznikiem, że nie wiem, było jakby ona, ta kosa mi przypali 3 litry, a tamta spali 5 litrów i już jaką mi tam robi dziurę w portfelu, to nie o to chodzi. Ja nawet, szczerze mówiąc, ja nawet wolę, jak więcej kosa, czy tam piła, czy coś więcej przepala tego paliwa po prostu, bo te paliwo ono nie przecieka sobie gdzieś tam, nie wiem, do gruntu czy coś takiego, tylko po prostu wszystko przerzucone przez ten cylinder, przez tą skrzynię korbową i to po prostu, no, jednak tego więcej tego paliwa idzie w te smarowanie i to zarazem mam też jakieś spostrzeżenie, że te stare sprzęty, przez to, że one też dużo paliły tej benzyny, to właśnie one bardzo duży miały rozrzut tego paliwa, dosyć, no niestety też sporo uciekało w atmosferę nieprzepalonego tego paliwa, ale to po prostu dawało jakąś tam ochronę dla tego silnika, tak? Że można powiedzieć, że ten nadmiar tego był paliwa.
I wracając, tym Stihlem, szczerze mówiąc, wykonam dwa razy szybciej robotę, ale nie zużyję dwa razy więcej tego paliwa. Po prostu mówię, tutaj kluczowy jest dobór tej kosy, bo przecież już no, tych większych kosach, no to już czuć, że trzeba mieć troszeczkę tej większej krzepy, trzeba już zagęszczać te tempo, bo czasami po prostu ona nawet może powiedzieć, że chodzi tylko na pół gwizdka, w sensie trzeba jej na tyle dać roboty, żeby po prostu było słychać, że ona jest pod pełnym obciążeniem. A tutaj, no mówię, no tak jak ja gdzieś jakoś tym faworytem, po prostu no czasami aż patrzyłem, kurde, te godziny lecą, a po prostu no jako tako ta robota idzie. Ale mówię, ja ją kupiłem, bo byłem ciekawy tego, co te Chińczyki są warte. I zarazem właśnie chcę zrobić te porównanie tych olei. No wiadomo, niestety to będzie to czasochłonny proces, bo ja nie mam możliwości, żebym non-stop mielił gdzieś tam tymi kosami, tylko to jest, można powiedzieć, że to jest tylko wszystko na moich gruntach. No i dlatego to tak wygląda. Nie uda mi się przehuśtać 150 czy tam 200 albo i większej ilości paliwa na jednym sezonie. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby to zrobić. Chyba bym musiał się wziąć poogłaszać czy coś w tym rodzaju, a ja sobie po prostu jestem w innej branży i po prostu nie dam rady się rozdwoić. Dlatego mówię, no to będzie dosyć czasochłonny proces. O co chodzi z tymi porównaniami oleju? Ja do tej pory praktycznie, że u mnie wszystko, co chodzi, prócz tej kosy, działa i motopompy. Wszystko działa na oleju HPL Ultra. I po prostu chcę mieć jak dla siebie nadal potwierdzenie tego, że mimo, że to jest drogi olej, to jednak za coś płacimy, tak? Bo jest mnóstwo różnych olei na rynku. Część, mam wrażenie, olei też jest na tej zasadzie, że po prostu jest jedna rafineria, która dla trzech różnych firm rozlewa te same oleje. Na przykład ja kupiłem teraz do tego silnika drugiego olej Makity i on jest rzekomo tutaj rozlewany w Niemczech. I takiego, patrząc na jego barwę i konsystencję, mam wrażenie, że to jest chyba, ale to mówię, ja nie wiem, czy mi się to uda, może zacznę gdzieś grzebać w internecie, ale mam wrażenie, że to jest po prostu jakiś Liqui Moly, bo Liqui Moly też jest czerwony i pamiętam, że kiedyś na budowie zalewaliśmy Liqui Moly do jakiejś tam, nie pamiętam już, chyba do przecinarki, do bardzo starej przecinarki Stihla był też wlewany ten Liqui Moly.
I on ma naprawdę zbliżoną barwę i to taką lepkość na zimnym, jeszcze bez rozmieszania, co właśnie ten Liqui Moly. A tamto jest robione rzekomo w Niemczech, to jest robione w Niemczech. Jeśli to byłaby ta sama rafineria, a tylko po prostu Makita jest opakowaniem, wcale by mnie to nie zdziwiło. Jak widać, już setka została pobrana na ten drugi silnik, żeby to, jako to jest następny olej do porównania. Tutaj jest wszystko rozebrane, widzicie, postaram się jeszcze zrobić zdjęcia. No niestety trochę ten materiał będzie taki oklepany, ponieważ to jest robione telefonem i niestety nie mam też na tyle czasu, żeby po prostu można było wziąć, siedzieć przy tym i bawić się w jakiegoś tam youtubera, no bo ja niestety nie mam jakiejś tam ambicji do tego, żeby nie wiem, być jakimś vlogerem czy coś takiego. Po prostu to, co ja jakieś robię spostrzeżenie, jestem czegoś ciekawy i zarazem to może się komuś przydać. Nagrywam i mam nadzieję, że to komuś przedstawi jakiś tam obraz, tak? Także dzięki i myślę, że coś tam jeszcze wkrótce będziemy pokazywać.